Cześć, witam was z tej strony KonrX i witam was w kolejnym odcinku serii Zagrajmy w FIFA 2013 Zostań Gwiazdą. W tym odcinku zagrałem sobie nasze drugie spotkanie towarzyskie, w którym postaram się strzelić bramkę. Może sobie zagramy w domowych, albo nie, wyjazdowe, a oni też wyjazdowe, okej. Gramy w pierwszym składzie. Będziemy mieli do pomocy przynajmniej na skrzydłach Deulofeu oraz Kiko. No, może się uda wygrać. O, jak ja tego nie lubię. Aha, dobra.
Witamy Państwa niezwykle serdecznie.
Okej, witamy, witamy.
Dariusz Szpakowski i Włodzimierz Szaranowicz.
Okej.
Zapraszamy na mecz z nadzieją, że wspólnie przeżywać będziemy wielkie emocje.
Dobra. No to startujemy.
Ciekaw jestem, jaka jest Twoja opinia, Włodek, o zespole gości.
Kolejny mecz przedsezonowy tej drużyny.
Aj.
Drugie zwycięstwo z rzędu byłoby świetnym prognostykiem na cały sezon.
No podajmy to na prawo, na prawo, dobra. Aj.
Brzydki, deszczowy dzień, ale liczymy, że mimo tych trudnych warunków będziemy świadkami ładnej walki na boisku.
Kurde.
No i przejęli w ostatniej chwili.
A mi się wydaje, że ja tutaj jakąś mapkę powinienem mieć. Czy może nie? Czekajcie. Ustawienia gry. Kamery. Nie no, kamera jest dobra. Ustawienie wizualne, wskaźnik zawodnika. No, radar 2D. O, no ale jeszcze ja coś tutaj powinienem mieć. Fuck. Dobra, nieważne. Coś ostatnio mi ta FIFA świruje.
Dostrzegł partnera.
Okej. Ale muszę wam powiedzieć, że jakąś teraz mam zajawkę na FIFA bardziej, no lepiej mi się wgra we FIFA niż w PESA. PESA teraz tylko i wyłącznie nagrywam.
Celnie, dobrze.
A tak, żeby sobie tak dla siebie zagrać, to rzadko gram.
Nieporozumienie i strata piłki.
O, i patrz! Wysuń!
W ostatniej chwili, ale udało się przejąć.
Kurde, ale żeś wysunął, ja pierdzielę.
Czy utrzyma się przy piłce?
Pisaliście mi, żebym naciskał L1, czyli LB na padzie od Xboxa.
Ładne dogranie.
Ponieważ wtedy zawodnik mi sam chodzi po boisku, że tak powiem.
Mamy aut bramkowy i będzie wznowienie od bramkarza.
No i po prostu sami się ustawia i mam lepszą ocenę. Aczkolwiek jeden napisał, że zużywa dużo energii, tak więc będę tego rzadko używał.
A teraz Koeman.
Cofniemy. Cofnij. A i w sumie tak też może być. Na prawo, na prawo.
No, zastanawia się, czy nie strzelać.
No wreszcie.
Rzeczywiście dobre podanie.
Oj.
Dobrze teraz obrońcy powstrzymali. Próbował piętą, ale rywal wychwycił.
Dawaj. Go.
Jest szansa.
Aj, ależ zasłonili.
Co wymyśli, żeby nie stracić piłki?
Zastanawiam się, czy czasem nie ustawić sobie meczu, żeby trwał 5 minut.
Czy to jest okazja?
No nie! Ja pierdzielę.
Zablokowany strzał.
Trochę głupio to, że ta kamera tak w dół leci, że tak powiem. Tak się przybliży, taki zooming się robi fajny. Znaczy fajny. No fajny bajer, ale jakoś mi się to za bardzo nie podoba. Nie wiem, czy to się da tutaj zmienić. Chyba się da. Bo tutaj chyba miałem. O, jest kamera. Zoom kamery. Nie mogę tego zmienić, dlaczego? Nie, no tutaj gwiazda. Dobra. Spróbujemy tak.
Ach, wydawało się, że a jednak przejął.
Mhm. O fuck.
A teraz Koeman.
Tego się nie spodziewałem.
Piłka wciąż w grze. Strata w ataku.
Kurde.
Celnie do partnera.
No!
Ach, dobra okazja.
Uderz, uderz! Ajajaj. O, dribbling.
Broni, to jeszcze nie koniec akcji.
5 na 5, mijanie. Mijanie czegoś tam, no czegoś, no pewnie przeciwników.
Oddał piłkę. Szansa! No, muszą popracować nad celnością, bo na razie trafiają w bramkarza.
Kurde, tam był chyba jeszcze kontakt. Jestem ciekaw, jakby w EA albo Konami wprowadziło taką kamerę, jak, że mam widok, że tak powiem, z głowy dokładnie, z pierwszej osoby.
A teraz Koeman. Ładne podanie. Skuteczna interwencja i znowu mają piłkę.
No jestem ciekaw, jakby to wyglądało, jakby się mi tym trybem, z tą kamerą grało. No to by było ciężkie na pewno, bo tutaj mielibyśmy bardzo ograniczony zasięg widzenia.
Piłka opuściła pole gry.
Przynajmniej no, bardziej ograniczony niż teraz przynajmniej mam.
Rozpoczną grę od wrzutu z autu.
No.
A teraz Koeman.
No chciałem coś takiego sprawdzić. O, świetnie, patrz jak się wysunąłem.
Już blisko pola karnego.
Ja pierdzielę, nie wierzę. Kurde, on ma w ogóle coś takiego sprint. Ja wiem, że są wolni zawodnicy, ale bez przesady. Żeby kurde obrońca był szybszy.
A teraz Koeman ładnie dograł. Czy to uderza?
Uderz. Aj.
Obronił, nie złapał, piłka w grze. Wspaniała wrzutka.
Dobra. Chociaż w sumie czekajcie, nie mam czasem 5 minut ustawionego? Chyba 5. Dobra, nieważne, gramy. <clears throat> Patrz. Super, teraz cofnę.
A teraz Koeman. Ładny atak pozycyjny. Cierpliwie wyczekują na okazję do strzelenia bramki.
Uuu.
Bramkarz piąstkuje, spójrzmy.
No cóż, nie udało się. Chyba koniec będzie. Tak, koniec pierwszej połowy.
Rezultat do przerwy 0-0. Mamy remis po pierwszych 45 minutach.
No cóż, nie udało się strzelić. Nie udało się
Komentarz bardzo proszę.
Prowadzą rzeczywiście dość wyrównaną grę i wydaje mi się, że trudno wskazać potencjalnego zwycięzcę w tym meczu.
wykonać mojego zadania w pierwszej połowie. Może się uda w drugiej, czyli strzelić bramkę.
Blisko pole karne. Zdecydował się na strzał.
What the fuck?
No cóż, nie tym razem. W dalszym ciągu remis.
Dobra, trudno. Czekajcie, tutaj mam ustawienia gry. Nie, to chyba tutaj tego nie będzie. Nie. Fuck. Muszę sobie w głównych opcjach zmienić. Czekajcie, jaką my gramy formacją? 4-3-3, tak? Tak, tylko nie wiem, gdzie to sobie zobaczę. Ale chyba tak, 4-3-3. A fuck, palę. Dobra. Idziemy, idziemy, idziemy. Poda... Albo w sumie... Dobra, zagrałeś?
Ależ piękne podanie. No z tak daleka nie da się zaskoczyć bramkarza.
Ale szła!
Mogli prowadzić, ale spudłował.
Tak, spudłował. To bardzo. No, minimalne pudło było. Kurde.
A teraz Koeman.
Dobra.
A teraz Koeman.
Kurde, Koeman, chyba sobie zmienię to.
Groźnie, ale zdążyli na czas.
Ten komentarz. A. Aj, a mnie zrobili w konia, kurde, we dwóch. Oj.
Świetnie zagrał.
Ja pierdzielę!
Powstrzymali.
Kurde. No źle podał. Podasz? Za późno.
Ryzykownie, ale udanie.
A jak nacisnę sobie RT, czyli R2, to co się wtedy dzieje?
Zespół traci piłkę. No, może być groźnie.
What the fuck?
No, nic z tego nie będzie.
Kurde, ale będę miał do dupy ocena.
Drużyna przeciwna odebrała piłkę.
Ja pierdzielę. Dobra, jest.
Stratami przy piłce rywale. Nie stworzyli tym strzałem najmniejszego zagrożenia.
No ja. Dalej mi ta kamera schodzi, jak mnie to wkurza. Kamery. Dopasuj. Szybkość. Aha, to nie. A to w sumie może być takie. Dajmy sobie wszystko na 0. Trochę tak za daleko się widzę. Jeszcze raz. O, to 100, dobra, to niech będzie na 10. To jest dobrze.
Dobra pozycja do oddania strzału.
Może nie będzie tego przybliżenia tak dużego podczas biegu. Nie wiem, czy to w ogóle można zmienić.
Ryzykowna, ale udana interwencja.
Dawaj. O, jest, ale chyba mniejsze z tego, co widzę.
Dobre rozegranie.
Jest dalej.
Strzela!
Kurde. Dobra, czyli tego raczej się nie można pozbyć.
Poza boczną linią piłka, będziemy mieli wrzut z autu.
Proszę, żeby mnie nie zmieniał. Proszę. Tego na pewno zmieni, ale żeby mnie nie zmieniał. Daj mi jeszcze szansę.
Obaj trenerzy zdecydowali się wprowadzić na boisko rezerwowych graczy.
Dobra, super. Ja tu jestem. Podaj.
Brawo za to podanie.
Kurde mać. To do mnie było? Ja myślałem, że tego kolegi z drużyny. No, cóż.
Ślizgiem chce przerwać akcję.
No, co mi te FPS tak spadają? Dobra, jest 30.
No już blisko pole karne.
Okej, no za ciekawie tutaj się nie dzieje, niestety.
Piłka poza linią boczną, za moment wznowią z autu.
No ale cóż, muszę grać te spotkanie towarzyskie, dlatego że chciałbym, że tak powiem, no być pierwszym napastnikiem dzięki tym meczom towarzyskim.
Wciąż mamy remis i nie dziwię się decyzji trenera.
No ale jak na razie mi nie idzie.
Postawił na gracza nowego z zapasem sił. Może on odmieni losy tego spotkania.
No i z kim mam grać?
Ładna akcja.
Super. No, kurde mać.
Ale strata.
Tam miałem go sfaulować, bo się wkurzyłem.
Wciąż mamy remis i ostatnie minuty będą niesłychanie emocjonujące.
No biercie go.
Mają szansę na kontratak.
Podaj.
Czy to wykorzysta?
Co za debil, czemu żeś nie podał? Ja pierdzielę.
Czy to uderzenie?
Jest!
Gol w samej końcówce spotkania daje im prowadzenie.
Ja pierdzielę. Co za fuks.
No, przyszła kryska na Matyska.
Udało się, na szczęście.
Oto jakieś skojarzenie bramkarskie, ale teraz rzeczywiście no, przyszło mu puścić gola.
Nie wiem, czy to jest moja pierwsza bramka. Czy w poprzednim odcinku zdobyłem bramkę? Chyba nie. Nie wiem, dobra, nieważne.
Trwa druga połowa spotkania, zespół prowadzi.
Dobra, super, udało się, strzelamy bramkę w 89 minucie.
No jak widzimy, trener dokonuje wymiany gracza. Dopiero w drugiej połowie obejrzeliśmy bramkę.
Super. Ale mi FPS-y spadają. Dlaczego? Dobra, nasza piłka. No nabił przecież.
Za chwilę wznowienie przy linii bocznej rzutem z autu.
Co to ma być? A. Dobra, wcisnę sobie to L1, czy tam LB. No ciskam, czemu nie idzie? Dobra. Super, wygraliśmy 1-0.
1-0, tak kończy się ten mecz. Skromne zwycięstwo, ale wygrana.
Dzięki mojej bramce. Ocena pomeczowa 9,6.
Analiza tego meczu, Włodek, jest bardzo prosta.
No nieźle.
Sama końcówka zdecydowała o ich zwycięstwie.
Ile miał Deulofeu?
Tak, mieli dużo szczęścia, że przesądzili właściwie tę wygraną tuż przed ostatnim gwizdkiem.
6,5.
Było nam miło spędzić z Państwem ten czas. Żegnają Państwa Włodzimierz Szaranowicz i Dariusz Szpakowski.
Czyli zawodnik meczu, fajnie. Udany dribbling 1 na 1, 2. Okej. Dalej, super. Bardzo fajnie. I teraz sprawdzimy, czy będziemy... No i nie wyskoczyło nam. I teraz... Okej, gramy, super. Czekajcie. Moja gwiazda... Nie, tutaj. A właśnie, zapomniałbym powiedzieć. Nie wiem, czy to było w poprzednim odcinku, czy wam o tym mówiłem, ale zmieniłem sobie buty. Już się odblokował, no myślę, nie byłem zalogowany na EA i dlatego nie mogłem sobie wziąć tych butów, ale nie wiem, czy te, czy może te sobie dać. W sumie, nie no, mam te buty, dokładnie te mam, tylko że halówki. No ale tak jakoś ładniej się w nich prezentuje.
Przynajmniej ten zawodnik. No i w ogóle patrzę do niebieskiego. Okej, dobra. Tak więc na ten odcinek też był na tyle. Czekajcie, ale jeszcze sobie może sobie jeszcze sprawdzę, którym jestem napastnikiem. Mój klub, raport do składu, tak. A nie. O, skill mi urósł, bardzo fajnie. O, jest... Uuu, hu, hu, hu. Jesteśmy pierwsi. Pierwszym napastnikiem jesteśmy, bardzo fajnie. No super. Dobra, tak więc ten odcinek to na tyle. Komentujcie, subskrybujcie, łapkujcie. Ja was zapraszam do kolejnego odcinka, w którym zagramy sobie spotkanie towarzyskie ponownie. No i mam nadzieję, że w następnym spotkaniu towarzyskim też uda mi się strzelić bramkę. Tak więc do kolejnych odcinków. No i cześć.